Cześć, tu Piotrek.
I lolmanpl.
I to jest specjalny odcinek z okazji osiągnięcia przeze mnie normalnie 25 widzów. To jest dla mnie naprawdę dużo i dziękuję wam za to. Mam nadzieję, że ta liczba będzie wzrastać. Więc z tej okazji reanimuję mój serwer Minecraft 1.2.5 i na Bukkicie wreszcie. Tak, mam nadzieję, że się cieszycie. Oczywiście namiary będą w opisie i po prostu jest też dla non-premium, więc zapraszam każdego. Tak jak widzicie, Lolman gra. Gdzie ty jesteś?
Znajdź mnie.
To jest chyba spawn, ale nie jestem pewny, bo ostatnio jakoś mi się zmienia spawn. No, znalazłem cię.
Hehe.
I tak, to jest serwer survival.
Do tej dziury.
Więc nie będziecie mogli sobie... Ej, no!
<laughs>
Nie ma żadnego game moda. Jest serwer survival, czyli przetrwanie. Dobra, to na razie tyle. Możecie wchodzić, czekamy na was. Tak jak mówiłem, namiary w opisie. Drewno. <laughs> Namiary w opisie drewno, więc trzymajcie się. Pomachaj. Wiesz, jak się macha? O tak, o tak.
Nie, nie wiem. Nie umiem. A, okej.
No dobra. No ej!
A macham!
No dobra, to trzymajcie się, cześć.
Ale ja macham.